A tutaj mamy mięciutkie tworzywo.
Tylko stań tu, Maciek, gdzieś bliżej, żebyśmy cię nie rozjechali czy coś.
No to się żaby wku...
Cześć. Kiedy opublikowano cennik nowego Golfa R, wszyscy zaczęli zastanawiać się, jak to jest, że Golf jest droższy od Audi S trzy z tym samym silnikiem. Golf zaczyna się od kwoty stu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych, a Audi S trzy od stu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy złotych. O co w tym wszystkim chodzi? Tym zajmiemy się w dzisiejszym filmie.
Od razu zaznaczę, że nie udało nam się umówić wersji Sportback, mamy limuzynę, ale ten samochód ma dokładnie te same osiągi co Sportback, różni się tylko wyglądem i ma trochę bardziej opływowe nadwozie, dzięki czemu powinien w starciu z Golfem mieć nawet jakąś przewagę. Jeśli chodzi o wygląd obu tych samochodów, to mam wrażenie, że tak, te sportowe wersje wyglądają naprawdę fajnie, ale akurat w tej generacji Audi ma jakieś takie dziwnie wielkie te przednie światła, a Golf ma tą strasznie zaokrągloną maskę. Poprzednie generacje wyglądały trochę lepiej.
Natomiast porównując S trzy z R-ką, zamierzenie jest chyba takie, jaką mia-, jakie miało być, czyli S trzy jest, y, bardziej stonowane, natomiast Golf bardziej krzykliwy. Wreszcie, bo moim zdaniem to najlepiej wyglądająca R-ka i najbardziej krzykliwa ze wszystkich swojej generacji. Natomiast muszę powiedzieć jedną rzecz, to jest wersja Performance i ten dodatek kosztuje, y, dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia złotych i obejmuje, y, felgi dziewiętnastocalowe z niskim profilem opony, większy spoiler na tylnej klapie, no i ja tutaj mam, e, opcjonalny wydech Akrapowicz za piętnaście tysięcy sześćset dziesięć złotych.
Mam wrażenie, że tutaj się pojawiają pierwsze różnice w cenach, bo Golf R wygląda zupełnie inaczej niż zwykły Golf, więc to kosztuje, a z kolei Audi S trzy od zwykłego S-Line'a z najbardziej podstawowym silnikiem różni się tylko tamtym znaczkiem i końcówkami układu wydechowego. No i ma większe felgi, ale felgi można też zamówić do S-Line.
Jeśli chodzi o wnętrze Golfa, to muszę przyznać, że mnie się tu podoba. Jest na pewno lepiej niż w poprzednich generacjach. Może jest minimalistycznie, ale na pewno jest nowocześnie. To, co mi bardziej przeszkadza, to pierwsza rzecz, system. Mam wrażenie, że Golf wrzucił ten system bardzo na siłę do nowych modeli, nie do końca go opracował i on nie działa tak, jak tego oczekuję w Volkswagenach. I to, co mnie jeszcze bardziej denerwuje, to to, że Volkswagen wszystko pochował do tego systemu, a w samochodzie typu Golf R Przycisk E S P chciałbym mieć fizycznie tutaj, żebym mógł go szybko wcisnąć, bo tylko jak go wyłączę E S P, to mogę użyć chociażby Launch Control. Więc
No to jest ten brak konsekwencji, że wszystkie te samochody tej nowej generacji M Q B mają to coś, ale w każdym jest inaczej. Cupra ma tutaj włącznik silnika, ale tu ma kontrolę trakcji. Ten samochód ma tutaj włącznik silnika. Yy, jest raz,
a kontrola trakcji jest w pojeździe. Musisz przeklikać w lewo, tylko to musi...
dwa, dwa, a,
A nie, przepraszam. Dwa. Dwa.
dwa.
Tutaj trzeba go przeklikać w lewo, zanim on się odwróci. I co dziwne, gdzie to jest E S P? W hamulcach.
No pewnie.
Przecież to jest... I dopiero tutaj jakieś dziesięć kliknięć, żeby w ogóle wyłączyć.
Rzeczywiście. Oczywiście, że tak. A nie masz jakiegoś przycisku skrótu?
Nic.
Coś? A czekaj, a jakbyś wcisnął R
Nie. To mogę tylko przełączyć przez...
i byś włączył... No nie. No nie.
Mogę tylko przełączyć przez tryby jazdy. Ale do trybów jazdy jeszcze w tym samochodzie dojdziemy. Więc y, trochę mnie, znaczy to mnie bardzo wkurza w tym samochodzie, bo to nie powinno tak być. Natomiast
Tak też nie powinno być.
tak też nie powinno być, no trudno. Y, natomiast y, muszę jedną rzecz powiedzieć, a mianowicie mam tutaj zupełnie inny wirtualny kokpit zaprojektowany specjalnie do Golfa R, który się nazywa R-View.
Airview. Z widokiem na powietrze.
Tak. <laughs>
Audi zawsze było lepsze, jeśli chodzi o wnętrza. Po to w ogóle powstało A trzy, żeby być lepszym od Golfa, ale nadal kompaktowym samochodem. No i tutaj mam dużo przycisków i one tak super po prostu chodzą. Tym się cały czas jaram w tym samochodzie. Co prawda system, no, no dobra, jest szybszy, jest w ogóle jaśniejszy ten ekran.
Jest szybszy.
Jest tak o klasę lepszy, powiedzmy.
<gasps> Ale możesz wyłączyć E S P guzikiem.
Mogę wyłączyć E S P bezpośrednio z przycisku. Tak samo system start-stop. Mam aluminiową tą gałeczkę, więc też jest trochę bardziej taka y, fajniejsza. Materiał, jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, to jest praktycznie to samo, tylko tam z tyłu jest tak samo źle jak w Golfie, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że to jest jednak kompakt. No czego oczekiwać od kompaktu? Nawet jeśli jest premium, to według mnie premium w tym A trzy czy S trzy jest to, że po prostu bardzo mi się tutaj miło siedzi, te materiały są fajne i to wszystko chodzi lepiej niż w Golfie, czy w ogóle chodzi cokolwiek, bo tam jest tylko ekran i tyle. A tutaj nawet podłokietniczek, proszę. Cichuteńko, cichuteńko.
Ja też uważam, że tu jest fajniej niż w Golfie. No, no nie oszukujmy się, jest ciekawiej i przede wszystkim jest za, zachowana mm, ta proporcja między ekranem dotykowym a fizycznymi przyciskami. I to jest fajne, że, że rzeczywiście masz te rzeczy, które chcesz mieć fizyczne, masz fizyczne, a nie wszystko przeniesiono do tego ekranu i wszystko jest dotykowe, co w Golfie niestety jest wszędzie.
Dokładnie. No i jak widzicie, tylne drzwi zarówno w S trzy, jak i w R C są wykonane z twardych plastików, a tutaj mamy mięciutkie tworzywo akurat pod maską.
Jest jednak jeszcze coś, chociaż oba samochody mają nowe napędy, to jeden z nich może okazać się lepszy.
Napęd w moim Audi to nowsza generacja Quattro realizowanego przez sprzęgło wielopłytkowe i szczerze mówiąc nigdzie nie pojawia się tym razem nazwa Haldex. Może być dołączany z większym ciśnieniem, wcześniej sprzęgło zamontowane jest przed tylną osią dla lepszej dystrybucji masy, a za sterowanie tym sprzęgłem odpowiada jeden komputer, który zbiera informacje i kontroluje też aktywne zawieszenie i systemy kontroli trakcji. Za poprawę zwrotności odpowiada też system, który przyhamowuje wewnętrzne koła w zakręcie, przednie i tylne, przekazując trochę więcej momentu na koła zewnętrzne.
Golf R ma to wszystko, ale dostał też układ torque vectoring na tylnej osi. To nowe przeniesienie napędu rozdziela też moment pomiędzy kołami tylnej osi i zaraz sprawdzimy, jak to działa w praktyce, ale nie będziemy tego robić stojąc na parkingu. To miejsce to Motopark w Krakowie, gdzie postanowiliśmy z Mateuszem pobawić się w ganianego. A z racji tego, że Golf jest mocniejszy, to ja jadę jako pierwszy. Ciekawe, czy mnie dogoni. Kiedyś Golf R nienawidził zakrętów, a teraz jest zupełnie inaczej.
Długość jednego samochodu, powiedzmy. Oj, tutaj mi uciekł. Widzę, jak po prostu na wyjściach z takich ciaśniejszych zakrętów w Golfie można dać gaz dużo wcześniej.
Muszę to powiedzieć. Skrzynia również działa błyskawicznie. W trybie manualnym mam wrażenie, że nieco wolniej, a w trybie automatycznym znowu w drugą stronę. O, za szeroko. Ale jak ten samochód się składa i układ kierowniczy. Zobaczcie, w ogóle nie odrywam rąk od kierownicy przez całą pętlę toru.
S trzy jest, tak jak mówiłem wcześniej, bardziej sportowe i to czuć. Pojawiły się tutaj przede wszystkim dwie rzeczy. Pierwsza to jest strasznie wręcz neutralne prowadzenie. Ten samochód po prostu bardzo lekka, lekko mu teraz skręca ta przednia oś. Ma świetną tą e, pierwszą fazę zakrętu, bardzo dobrze e, ten tak zwany turn-in. On po prostu skręcasz kierownicę i od razu idzie za ręką, jak to się mówi.
To widać teraz, że w Golf jest po prostu od S trójki zwinniejszy.
Ale druga rzecz jest taka, że w Audi nigdy nie było Czegoś, na co za granicą mówią adjustability, czyli możliwość ustawiania tego samochodu w zakręcie. Do tej pory, tak, tak samo w Golfie R siedem, jak i w yy, S trzy poprzedniej, było tak, że w, troch, w środku zakrętu no już jesteś zdany tylko na podsterowność. Tutaj puszczam gaz i idzie tył i zacieśniam zakręt. Tutaj sobie puściłem i wcześniej mogłem wyjść z zakrętu, bo mam oczywiście czterołapa, więc mogę wcześniej się złamać i już na prostych kołach przyspieszać. Szczególnie będzie to widać teraz na tym dłuższym zakręcie, gdzie jadę, gaz i oczywiście ten tył nie ucieknie nigdy jakoś bardzo, bo to jest bardzo, ale to bardzo stabilny samochód, to się nie zmieniło, ale przede wszystkim w S trzy pojawiło się coś zwane zabawą.
Świetny jest ten samochód. Naprawdę nie spodziewałem się, że to auto będzie tak świetnie składało się w zakręty.
Bardzo, ale to bardzo neutralne prowadzenie. Czuć, że ten napęd też tutaj trochę pomaga i w tym momencie na przykład czuję bardzo lekką rotację z tyłu, ale nie jest to taka rotacja, jaką widzę już po prostu stąd w Golfie. Golf po prostu e, obraca się ewidentnie lepiej, szczególnie z tego, co widzę w pierwszej fazie zakrętu. Później jest już tak samo, tak samo się chyba prowadzi jak Audi.
I ten system torque vectoring, czuć go doskonale na tak ciasnym torze jak ten. Jak auto samo dobiera sobie, na które koło przerzucić moment obrotowy. Przez co naprawdę ciężko jest ten samochód wyprowadzić z równowagi, gdyby nie te opony. Ale to i tak nie przeszkadza mi w tym, żeby Mateusza zostawić mocno w tyle. I tu nie chodzi o moc. Bo powiedzmy sobie szczerze, te dziesięć koni mechanicznych to żadna różnica. Zobaczymy, co powie pan Raczyński. No i co?
No z każdym kółkiem było widać, że jedzie dalej.
No.
Uciekłeś mi dość dobrze, ale i tak jestem bardzo zadowolony z tego, jak się to S trzy prowadzi. To jest niebo a ziemia w porównaniu do poprzedniego samochodu, poprzedniej generacji.
A to jest majstersztyk, naprawdę.
Ale ja to widziałem już z mojej perspektywy, jak ta dupa po prostu się... Pupa, przepraszam.
Nie, no składa się, składa się genialnie.
Świetnie się składa.
Genialny jest ten samochód.
Ale abyście nie musieli opierać się tylko na naszych emocjach, to teraz dowód na to, jak te samochody trzymają się drogi. Postanowiliśmy pokazać Wam to na przykładzie prawdziwego testu łosia z pachołkami rozstawionymi według normy I S O trzy osiem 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 dwa.
Dla Mateusza to nadal było zbyt mało dowodów, że Golf jest po prostu lepszy. Byłem tak pewny swego, że pojechaliśmy w miejsce, gdzie można było naprawdę rozwinąć skrzydła. Który z tych samochodów jest szybszy? Tak więc sprawdzimy je na wyścigu na jedną czwartą mili i dowiemy się, czy S trzy, czy R K.
Tylko stań tu, Maciek, gdzieś bliżej, żebyśmy cię nie rozjechali czy coś.
Dawaj, dawaj! O, kolego! Woo! Audi do domu! My nie powiemy nikomu. Można powiedzieć, że nie ma co tu sprzątać, bo pozamiatane, Mateusz.
Ale mi strasznie szybko wrzuca dwójkę. W połowie gdzieś obrotomierza.
Ale, ale zauważyłem, że launch control w ogóle ten samochód wystartował jak z proca. Miałem wrażenie, że u ciebie tak nie było szału.
No. Możliwe, że ma inaczej ustawiony napęd, jakiś wstępny spięty czy coś takiego.
Ale jak na tak małą różnicę koni, dziesięć koni, to jest pogrom.
Bo... No dziesięć koni różnicy, no. No jest pogrom.
Naprawdę.
I później już, ale już przez ten start już mi później odjeżdżałeś i odjeżdżałeś, ale...
Tak, to już nie było, nie było co zbierać.
Chyba że spróbujemy jeszcze raz. Ale nie wiem, czemu on mi tak wcześnie zmienia ten bieg. Ten, te bieg.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Papa! Jak on bardzo nie ma szans. A, dobrze, że nie jest pas. Co? To co?
Było lepiej.
Niby do trzech razy sztuka, co?
Nie mogłem pogodzić się z tym, że S trzy znowu przegrało, więc ta czasówka to moja ostatnia szansa. Oczywiście istnieje jedna największa różnica, czyli kierowcy, ale pamiętajcie, że tutaj chodziło nie tylko o S trzy, ale także o mój honor.
Dobra. Uwaga. Więc yy, wygrał Golf z czasem dwa zero osiem dziewięćdziesiąt osiem, Audi dwa trzynaście trzydzieści pięć.
Kolejny raz nie było co zbierać z Mateusza, ale aby postawić jeszcze kropkę nad i w tym wszystkim, to jest jeszcze jedna różnica, bowiem Golf R ma coś, czego S trzy w ogóle nie oferuje. Ma tryb Drift Mode i możecie robić w tym samochodzie to. Przyszła pora na podsumowanie tego filmu, no i najważniejsza kwestia. Mateusz, który samochód byś wybrał?
Ja powiem tak, Audi zrobiło bardzo duży postęp, mam wrażenie, względem poprzedniego S trzy, ale ewidentnie zostawiają sobie miejsce na R S trzy, to nie jest topowa wersja. Radzi sobie na torze całkiem ok, ale jednak bardziej sportowy jest Golf, chociaż na przykład na powrót do domu jednak wolę wracać Audi.
A ja powiem tak, yy, początkowo kiedy przyjechała R K do redakcji, podejrzewam jak wszyscy stwierdziłem dwieście pięćdziesiąt tysięcy za Golfa. Nie mówię dwieście osiemdziesiąt, bo powiedzmy topowych wersji zbyt dużo osób nie będzie kupowało, ale te dwieście pięćdziesiąt tysięcy za Golfa. No i powiem Wam, że po tym filmie, po tym co ten samochód udowodnił, to jestem w stanie stwierdzić, że to jest najlepsza R K, jaka kiedykolwiek została wyprodukowana i nie patrzę na ten samochód z perspektywy, że to jest Golf. Patrzę na ten samochód, że to jest po prostu świetne auto i doskonale jeździ, a to, że to jest Golf, trudno. Ja aktualnie mam to w nosie i ja wybieram Golfa, bo naprawdę zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Natomiast zazdroszczę Tobie, rzeczywiście do domu wolałbym wracać S trzy.